Pełne skupienie, moja medytacja, lata praktyki, ćwiczenia ciała i ducha sprowadza się do tej właśnie chwili. To dla tej chwili pracuję całe życie. To już prawie 24 godziny, jak pogrążony jestem w stanie medytacji. Jeszcze chwila, jeszcze moment i osiągnę upragnioną nirwanę. Osiągnę stan wyzwolenia z kręgu wcieleń, do którego dążyłem.
Przepraszam, mistrzu Ed-Min-Sanie.
Co jest, kurwa?
Mistrzu Ed-Min-Sanie, mamy pytanko.
Kto was wpuścił do mojej sali medytacji? Czy wy wiecie, co najlepszego zrobiliście? Wiecie, że w tej krótkiej chwili zepsuliście mi wszystko, do czego dążyłem przez całe moje życie?
Było otwarte.
Dobra. Znajdź w sobie spokój. Znajdź w sobie spokój. Czego chcecie?
No bo wracamy właśnie z tej wędrówki, na którą nas wysłałeś i podczas której osiągnęliśmy sukces.
Chcieliśmy wiedzieć, co dalej z naszym szkoleniem na mistrzów Ed-Olin.
Nie wysłałem was na żadną wędrówkę, tylko mieliście iść do pobliskiego gospodarstwa i kupić mleko dla reszty mnichów z klasztoru na śniadanie.
Tak, no to jesteśmy, tylko że...
Co znowu się stało?
No bo nie zastaliśmy gospodarza, to poszliśmy do spożywczaka i wzięliśmy w kartonach.
W jakich kartonach? To miało być świeże mleko od krowy, wy dekle.
No ale to jest napisane na opakowaniu.
Co jest napisane?
No, że świeże.
Ja pierdolę.
Bez laktozy.
Wiecie, dlaczego was dwóch akurat wysłałem?
Dlaczego?
Dlaczego?
Bo jesteście najgłupszymi mnichami w tym klasztorze i wyznaczyłem was do najprostszego zadania. A wy i tak nie podołaliście.
Mamy też kozę.
Co?
No przyprowadziliśmy kozę.
Bo cholerę przyprowadziliście kozę.
No żeby dawała mnichom z klasztoru mleko. Nie będzie trzeba tak często łazić na gospodarstwo.
Święta góro. To jest kozioł.
No możliwe. A jaka to różnica?
Taka różnica, że jak go wydoicie, to będziecie sami to mleko pili. I przy okazji uczynicie go najszczęśliwszym stworzeniem na świecie.
Czyli same plusy.
Długo nie mogłem dojść, dlaczego wasi rodzice tak ochoczo chcieli was oddać do klasztoru pod moją opiekę. No i teraz już wiem. Gnoje zwalili na mnie cały balast. Jak cegły z osła.
Ale mi tatuś powiedział, że oddaje mnie do klasztoru, żebym stał się mężczyzną.
Oddał cię, bo byłeś ósmym dzieckiem w rodzinie, a żarłeś za kolejne 3.
No a ja miałem się nauczyć życia.
Miałeś nauczyć się, jak odróżniać rośliny. Jak cię matka wysyłała po leczniczy rokitnik, to przytarabaniłeś do domu trujące irgi i potrułeś połowę rodziny. A właśnie. Którego z was babcia ma na imię Jasmina?
No moja.
No, to chciałem ci tylko przekazać, że zmarła.
Jak to? Kiedy?
2 lata temu. Po tym jak zjadła twoje owoce. Od 2 lat się z wami męczę w tym klasztorze. Każde jedno zadanie was przerasta. Rekruci, którzy po was przyszli, już są wyżej w hierarchii objawienia. A teraz jeszcze przyprowadzacie mi tu kozła.
No to może przerobimy tego osła na salami.
To jest kozioł.
A. No to na co się przerabia kozła?
Na kabanosy?
To konie.
Schabowe?
To ze świni.
To nie wiem.
No ale to jest jakieś rozwiązanie naszego problemu.
Ale chwila. Czemu chcecie go zabić dla mięsa? Przecież mieliśmy go doić.
Sam będziesz go doił, ćwoku.
Mogę się podjąć tego zadania dla klasztoru.
Ja was zaraz... Chwila. Spokój. Tylko w spokoju znajdziemy rozwiązanie. Czcigodna święta góro, ześlij na mą duszę spokój, co bym tym dwóm łbom głów nie pourywał zaraz.
Co sensei teraz?
Ciszej, idioto. Nie widzisz, że sensei teraz się łączy z pradawną górą?
Dobra, powiem wam tak, matoły. Pradawna mądrość czcigodnej góry rzecze, że objawienia dozna ten, co rozumem i słowem, a nie przemocą ścieżki swego życia ścielić będzie.
A to kiedy my dostąpimy w końcu objawienia?
Wy to możecie sobie objawienia w kiblu na ebonicie doznać, jak wam koźle mleko będzie opuszczać organizm. Przecież wy, matoły, to głowy macie na te korpusy osadzone chyba tylko po to, żeby was nie zapadało od środka.
To... Czyli kiedy?
Jak cię zaraz zdzielę, to od razu dostaniesz.
To super. Cel uświęca środki. To zdzielaj, mistrzu.
Naprawdę twoi rodzice wiedzieli, co robią, jak cię oddawali. Chyba czas pomyśleć nad jakąś selekcją tych rekrutów.
To może testy inteligencji albo rozwiązania matematyczne?
Oto ja potrafię bardzo szybko liczyć.
Ty potrafisz szybko liczyć?
Niesamowicie szybko. Rzuci sensei numerkami, a ja w mgnieniu oka podam wynik. Mnożenie, dzielenie, odejmowanie.
A dodawanie?
Co dodawanie?
No dodawanie też szybko robisz?
A co jest potrzeba dodać?
Trzeba dodać mózgu do twojej głowy. No ale zaintrygowałeś mnie. 12 razy 38.
1728.
Przecież to nawet blisko nie było dobrego wyniku.
No ale za to jak szybko.
Faktycznie było szybko.
Święta góro, za co mnie tak karzesz? Dlaczego moja droga do objawienia musi być taka wyboista? A tak w ogóle to po cholerę się tak głupio ubraliście.
Czemu głupio? Toga klasztoru to normalny ubiór mnicha.
Po pierwsze, to nie toga, tylko kimono, idioto. A po drugie, to po cholerę wam te opaski.
To na misję specjalną było założone.
Chcecie mi powiedzieć, że pójście po to mleko było dla was misją specjalną? Dzisiejsza młodzież totalnie schodzi na psy. Wszystko jest dla was wyzwaniem. Wszystko jest dla was wyzwaniem. To, co kiedyś my, młodzi, traktowaliśmy jako naturalne, dla was jest co najmniej jak zdobywanie Everestu. Może jeszcze chcecie nagrodę za to? Ja przy nich nigdy nie osiągnę objawienia.
A to jak już jesteśmy w temacie togi,
Kimona.
Kimona, to czemu w całym klasztorze tylko my mamy różowe? One wyglądają tak...
Jak?
pedalsko.
Macie takie, bo musieliście się odznaczać od reszty mnichów. Co ja zrobię, że szwaczka miała tylko taki materiał? Poza tym te kwiatki do was pasują.
Ale to przez nie wyglądamy jak debile.
To nie stroje sprawiają, że wyglądacie jak debile, tylko wasze mózgi. Póki się nie odezwiecie, to wszyscy myślą, że jesteście normalni.
Ale
Koniec zale. Przez was, matoły, muszę zaczynać wszystko od początku. Idźcie już i nie zawracajcie mi głowy przez następne 48 godzin.
To co mamy teraz robić?
Idźcie znowu do gospodarza, tego od mleka, i przyprowadźcie tym razem byka.
Czemu byka?
Będziecie go doić ku uciesze reszty mnichów. No i róż wtedy będzie pasował. No już, spadajcie. Dobra. Dobra. Zaczynamy wszystko od początku.